Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek trochę o promocji w Betcris dla nowych graczy. Już nieraz o tym wspominałem i będę wspominał. Mamy tutaj zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, zwrot na konto główne. Wystarczy zagrać kupon za sto złotych i wtedy macie adekwatnie pięćdziesiąt procent zwrotu na konto główne, czyli pięćdziesiąt złotych. Możecie też, też mniejszą stawkę wpłacić i zagrać, ale dostaniecie zwrot w postaci pięćdziesięciu procent postawionej stawki właśnie do pięćdziesięciu złotych. Wszystko macie tutaj opisane. Wystarczy zagrać kurs jeden osiemdziesiąt jak na singla. I tak właśnie się prezentuje promocja w Betcris. Link do rejestracji w komentarzu pod filmem. A teraz zachęcam i zapraszam na kupony i analizy na dziś. No witam na kanale Ograć Bukmachera. Niestety poprzedni próg nie siadł. No już Wenecja nam zepsuła kupon, niestety nie strzeliła gola. Słabo wyglądała z, właśnie z Atalantą. No trudno, tak to się zdarza. Już nagrywam film właśnie po tym meczu. No tak to bywa. Mam nadzieję, że reszta typów wejdzie i coś skorzystacie. Jak mówiłem, nie musicie grać tych kuponów co ja, ale co ja tutaj typuję, ale ja tak bym powiedział, że możecie na przykład grać po szóstym progu, jeżeli nie trafię, wtedy sobie wchodzić na przykład ze stawki dziesięć złotych i zobaczyć, co dalej mi pójdzie. Drugi raz już gram próg siódmy, już raz kiedyś grałem próg siódmy na tej progresji. Mam nadzieję, że ostatni raz gramy ten próg siódmy. No i co, gramy za te dwieście sześćdziesiąt złotych, jak widzicie tutaj wszystkie progi progresji tej mojej. No i zobaczymy, co będzie dziś. Jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. Piątki i konkursy od Betcris trzy osoby zdobywają, a w soboty, niedzielę od Forbet pięćdziesiąt złotych są konkursy. Także jeżeli nie macie kont, linki do rejestracji w komentarzu pod filmem, bo jeżeli właśnie bierzecie udział w konkursach, a nie macie konta, to niestety nie zdobędziecie tych freebetów. No, bierzcie udział i miejcie te konta właśnie u tych bookmacherów. Ja zachęcam, polecam i możecie sobie zagrać za te właśnie bonusy. Co wytypuję dzisiaj na tą progresję? Mam nadzieję, że wygraną. W końcu, w końcu, w końcu, bez tych niespodzianek moim zdaniem gramy trzy typy. I tak, pierwsze spotkanie, jakie wybrałem, no to Athletic Madryt z Athletic Bilbao. I to jest Super Puchar, drugi mecz, właśnie pierwszy był Barcelona Real Madryt, a to jest drugi mecz Atletico Madryt Athletic Bilbao. I ja tu typuję, że Atletico Madryt, Atletico Madryt lub remis i powyżej półtora gola. Myślę, że be-, będzie troszkę tu goli. Wiadomo, Atletico Madryt lubi defensywnie grać, ale ostatnio gra odwrotnie, gra overowo. Overowe ich spotkania, tracą te gole, a Athletic Bilbao gra też defensywnie, ale to nie jest mecz u siebie. To jest mecz Arabii Saudyjskiej. Obie ekipy musiały tam polecieć. Wiadomo, myślę, że Atletico Madryt ma lepszą, lepszy skład i raczej postawi się i wygra to spotkanie i awansuje do finału. Wiadomo, prestiż, duża kasa. Arabia Saudyjska na pewno dobrze zapłaci im za te spotkania. I drugie spotkanie na kuponie. Mamy tutaj Republikę Zielonego Przylądka z Burkina Faso. Tak gram tą. Niestety tą Puchar Afryki. No zobaczymy, Narodów Afryki, zobaczymy jak to wyjdzie. Gram po prostu gola do przerwy. Dlaczego tak gram? W obu spotkaniach, w obu drużynach padają często właśnie bramki do przerwy. W siedmiu na dziesięciu spotkaniach właśnie i w jednej, i w drugiej drużynie pada bramka do przerwy. Bardzo wysoki kurs, bo aż jeden sześćdziesiąt pięć na to zdarzenie i dlatego to wybrałem. Burkina Faso, jedna z najbardziej overowych drużyn, już tutaj na mistrzostwach właśnie tych Afryki yy, miała spotkanie dwa jeden z Kamerunem i to do przerwy już była bramka. Tak Republika Zielonego Przylądka też strzeliła do przerwy. Także myślę, że ma to rację bytu. Burkina Faso musi tutaj walczyć o trzy punkty. Moim zdaniem jest faworytem i powinno to wygrać nawet wysoko. Ja chciałem tu zagrać iks dwa i ponad półtora gola, ale te dwa gole to często tutaj nie padają. Dlatego gram, że gol do przerwy. Mam nadzieję, że to wejdzie. Fajny kurs jeden sześćdziesiąt pięć. Biorę to. I trzeci typ taki dopychać, żeby było ten kurs trzy, bo był troszkę niższy. No po prostu gol w meczu Liverpool z Arsenalem. Nieważne czy w pierwszej połowie, czy w drugiej. No kurs lichy jeden zero trzy pięć, nawet jest czwarta liczba po przecinku, ale myślę, że to ma rację bytu. Liverpool, wiadomo, troszkę osłabień, nie ma Salaha. Pojechał tam właśnie na Puchar Narodów Afryki, ale jest, są zawodnicy tacy, że potrafią strzelać. No Mane też nie ma, no ale co z tego, inni są bardzo dobrzy zawodnicy. Tak samo Arsenal ma trochę tych zawodników dobrych. Mam nadzieję, że nie będzie tam zero zero i to nie zepsuje tego kuponu. Życzę Wam powodzenia, zieloności, miłego dnia i co? W piątek widzimy się z trzema, no, zwycięzcami, mam nadzieję, z Betcrisa. Będzie jakiś inny konkurs, żeby trzy osoby wygrały na przykład ilość kartek w jakimś tam meczu. Życzę Wam jeszcze raz powodzenia, zieloności i elo.
Zapraszam na kupony i analizy.